Choroba Wilsona to jedna z chorób rzadkich, charakteryzuje się bardzo dramatycznym przebiegiem. Jak postępuje, jakie są najważniejsze wyzwania w opiece nad pacjentami z tym problemem? O tym będę rozmawiała dziś z profesorem Piotrem Sochą, kierownikiem Oddziału Gastroenterologii i Hepatologii Instytutu Pomnik-Centrum Zdrowia Dziecka oraz zastępcą dyrektora do spraw nauk tegoż instytutu. Witam serdecznie, panie profesorze, i na początek chciałabym, żeby pan nam przybliżył, o jakiej w ogóle chorobie będziemy rozmawiać, z czym ona się wiąże, jak postępuje.
Dzień dobry Państwu. Jest to choroba o bardzo różnorodnym przebiegu. Ten dramatyczny przebieg może nie jest częstą prezentacją choroby u dzieci, ale oczywiście mamy pacjentów, którzy do nas się zgłaszają w skrajnie ciężkim stanie, z niewydolnością wątroby. Potencjalnie niektórzy z nich wymagają przeszczepienia wątroby. Rzadziej u dzieci występują objawy neurologiczne. To jest dość częsta postać u dorosłych. Tak naprawdę w przypadku pacjenta dorosłego chyba głównie się zajmują nim neurolodzy i najczęściej chorobę rozpoznają neurolodzy. Te objawy są wtedy bardzo takie charakterystyczne, ewidentne i łatwiej jest neurologowi postawić rozpoznanie czy ustalić podejrzenie tej choroby właśnie ze względu na te specyficzne objawy neurologiczne niż pediatrze czy hepatologowi, czyli specjaliście, którzy się zajmują chorobą wątroby. Bo objawy choroby wątroby są nietypowe. Nawet ta ciężka postać może być uwarunkowana bardzo różną etiologią, a tylko jedną z przyczyn, jedną z wielu przyczyn jest oczywiście choroba Wilsona. Więc jest to duże wyzwanie dla hepatologa, aby przeprowadzić właściwą diagnostykę różnicową, w tym uwzględnić oczywiście badania w kierunku choroby Wilsona. Najczęstszą postacią u dzieci jest tylko niewielki wzrost transaminaz, czyli postać stosunkowo łagodna. Na szczęście lekarze zwracają uwagę na to odchylenie w badaniach i przesyłają do środków specjalistycznych, gdzie diagnostyka jest rozszerzona.
Panie profesorze, a jakby pan mógł powiedzieć nam, jakie mamy obecnie właśnie możliwości diagnostyczne i jak w ogóle są rokowania dla takich pacjentów?
Znaczy, jeśli postawimy właściwe rozpoznanie i pacjent chce się leczyć, to jest podstawowy warunek, czyli przyjmuje, przestrzega zaleceń leczenia, to rokowanie zazwyczaj mamy dość dobre. W postaci neurologicznej różnie to bywa, dlatego że w postaci neurologicznej niektóre objawy są nieodwracalne i ta jakość życia oczywiście pacjenta może być bardzo zła. Ale w przypadku choroby wątroby, nawet tej ciężkiej, z niewydolnością wątroby, leczenie jest na tyle skuteczne, jeśli jest wprowadzone w miarę wcześnie i jeszcze pacjent może poddać się leczeniu bez przeszczepienia wątroby. Na tyle jest skuteczne, że właściwie nawet jeśli rozwinie pacjent marskość wątroby, jest to marskość wyrównana i może funkcjonować niemalże jak zdrowy człowiek.
pod warunkiem, że przyjmuje leki. Natomiast wiemy, że pacjenci dorośli szczególnie po długim leczeniu zaczynają mieć problemy z przestrzeganiem zaleceń. I główną przyczyną niepowodzeń leczenia jest nieprzestrzeganie zaleceń leczenia. No a jedną z też istotnych przyczyn jest nietolerancja leków. Wówczas musimy szukać leków alternatywnych, mamy kilka leków do wyboru i zazwyczaj ten problem potrafimy rozwiązać.
Panie profesorze, a jak właśnie wygląda dostępność? Bo rozumiemy, że w chorobach rzadkich mówi się też o dużym postępie, jeżeli chodzi o możliwości terapeutyczne, pojawiają się ciągle nowe leki. Jak wygląda właśnie dostępność do leczenia, jeżeli chodzi o pacjentów, o których dziś rozmawiamy?
Leki są dość dobrze dostępne, znaczy te podstawowe leki, tak? D-penicylamina jest lekiem zarejestrowanym, jest lekiem dostępnym. Preparaty cynku też są dostępne, zależy może od postaci, ale siarczan cynku jest tanim lekiem, jest dostępnym, a octan cynku jest lekiem mało dostępnym, może dla większości pacjentów ze względu na wysoką cenę. Są też leki inne, alternatywnie stosowane do D-penicylaminy, jak trientina, która też wiąże miedź. Lek stosunkowo drogi, w Polsce teraz jest rejestrowany i myślę, że też będzie w Polsce dostępny, bo do tej pory nie był dostępny ewentualnie na import docelowy. Testowane są jeszcze silniejsze leki wiążące miedź, takie jak tetrahydrotiomolibden w badaniach klinicznych i one też być może, że w przyszłości będą dostępne. Więc cały czas oczywiście rozwija się tutaj, badania kliniczne rozwijają te technologie terapii, ale i tak najważniejsze jest po prostu stosowanie się do zaleceń lekarskich.
Panie profesorze, jeżeli przyjmiemy, że pacjenci się stosują do tych zaleceń, to jak wygląda ich życie? Czy oni są w stanie normalnie realizować swoje funkcje społeczne, nie wiem, pracować, jeżeli mówimy już o osobach dorosłych, czy choroba wpływa na ich funkcjonowanie?
Wszystko zależy od stopnia jakby uszkodzenia układu nerwowego. Jeśli to jest postać wątrobowa, to taki pacjent może funkcjonować zupełnie jak zdrowa osoba, najczęściej. Jeśli to jest osoba, która ma jakąś dysfunkcję układu neurologicznego, wówczas może to prowadzić do dużego utrudnienia w funkcjonowaniu. Są to pacjenci też, którzy czasami nie potrafią posługiwać się sztućcami, czyli samodzielnie nie mogą jeść, wymagają niekiedy założenia gastrostomii w skrajnych sytuacjach, czyli to odżywianie doustne stanowi nawet problem. Więc wszystko zależy od skali, od stopnia uszkodzenia układu nerwowego.
Jakby pan profesor mógł tak na koniec powiedzieć, jakie są oczekiwania od systemu i specjalistów, i pacjentów? Na co państwo czekają teraz?
Znaczy, chcielibyśmy mieć do wyboru więcej leków, bo oczywiście dostępność depenicylaminy jest jakby tutaj podstawą terapii i siarczanu cynku. Natomiast dobrze byłoby mieć leki inne, alternatywne do wyboru w przypadku nietolerancji tych leków. W przypadku nietolerancji depenicylaminy powinna to być trientina i prowadzony jest teraz procedura rejestracyjna, więc pewnie ten lek będzie dostępny. Trientina jest dostępna w większości krajów europejskich, chociaż jest to lek bardzo drogi. I no, z naturalnych powodów to nie będzie to lek pierwszego wyboru, tylko stosowany pewnie alternatywnie dla depenicylaminy. Natomiast octan cynku w Polsce jest zarejestrowany, jest bardzo drogi, pacjentów praktycznie na ten lek nie stać, więc jest to pewne ograniczenie. Siarczan cynku jest lekiem równie skutecznym, ale daje więcej objawów ubocznych. Stąd dobrze byłoby mieć taką możliwość, żeby octan cynku w pewnych sytuacjach mógł być stosowany alternatywnie. Na razie możliwości takie są ograniczone. No i oczywiście w przyszłości pewnie i terapia genowa będzie wchodziła w grę, ale do terapii genowych jeszcze prowadzi dość długa droga. One nadal w większości chorób genetycznie uwarunkowanych no nie mogą być tak w praktyce codziennej dobrze, skutecznie wprowadzone.
Dziękuję serdecznie, panie profesorze, za wprowadzenie nas w problem, przedstawienie sytuacji pacjentów z chorobą Wilsona. Moim gościem był pan profesor Piotr Socha, kierownik Oddziału Gastroenterologii i Hepatologii Instytutu Pomnik Centrum Zdrowia Dziecka. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.